Witam Was z tej strony Rishan. Dzisiaj będziemy nagrywać sobie Bedwarsy. Ze mną jest Jonexo
Chyba ja.
i Królik. No i będziemy grali oczywiście w czwórki, bo jak nie inaczej.
Siema, siema. Co? Czemu w czwórki?
A, w trójki, kurde. Zapraszam Was do łapkowania, subowania i co tam dalej się da. Roli.
Dobra, jesteśmy w rundzie.
Dobrze, jesteśmy w rundzie już.
Ja, ja nie budować łóżek.
To myślałem, że ja będę budowniczym łóżka.
Potrzebuję dwadzieścia cztery.
Też się przyzwyczaiłem.
Chodźcie na środek. Chodźcie na środek, bo już jesteśmy.
To moja rola. Od, od ostatnio to już moja rola.
Ok.
Nie, ja obudowuję łóżko.
Już jesteśmy na środku, jak coś.
Ja obudowuję łóżko, zamknij się. Wykonuję moją pracę. Jestem zawodowym obudowywaczem łóżek.
Dobra. O, widzę, że umiesz.
Na trójkach się zdecydowanie szybciej to robi.
Widzę, że nie idziecie na środek.
No mówię, że ja jestem defem.
Zabiłem jednego, tego zielonego.
Ała.
Zielony dziwny jest.
O, on good on robi grizzly.
Czemu oni mają tak mało H P?
Zbieraj emeraldy.
Trzeba obejrzeć poradniki do robienia Godbridge'a.
Zbieraj emeraldy.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
<laughs>
Na początku budujemy tower.
Tak.
Tak.
Sobie pójdziemy może na, na, na zielonych, bo my takie nobusy, nie? Oni też są tacy troszeczkę not cool.
Idealnie.
Nie, bo ja mam dwa M.
To wracaj tu.
Ej, może nie, nie nobusy, co? Dwóch na mnie spejsonych. <laughs>
Ej, zieloni do nas idą.
Kupiłem miksturę niewidzialności.
Ej, to we, weźmy atakujmy kogoś. A nie siedzimy jak...
Okej, to nie działa. A czym, kurde?
Ja idę po pomagać.
Ale, no, ale go znokowałeś.
Wziął T N T?
Halina, weź się buduj.
T N T!
On ma T N T!
Rzucił, te, rzucił to T N T?
To jest zła broń. <laughs> Haha, zrzuciłeś go, ale masz lagi chyba, nie?
Łatwo. Nie, on sam spadł.
Masz lagi, nie?
Nie.
Ok.
Jeszcze przestańcie tak dziwnie budować. Nie budujcie na łóżku.
My jesteśmy Sky, Sky, Skywarsowami, nie?
Niszczycie całą moją robotę.
Sowami, nie. Dobra.
Nie budujcie na łóżku, bo niszczycie moją ciężką pracę. Kiedy budowanie łóżek wejdzie za mocno.
Tu rozdaję wełnę jak coś.
Wolałbym samo żelazo, ok? Może być? O, widziałem tu dużo żelaza, całe jedno.
Eee, ale całe żelazo przerobiłem na wełnę. Możesz je odkupić.
A ja mam kolejne osiem tego. Mam kolejne osiem szkła.
Ale bym był debilem, jeśli bym spadł.
A typ nie zauważył, nie
No, byłbyś.
Kurde, spadłem, debil jestem.
widzę. Nie, na czerwonych.
Jak chcesz, chcesz złoto?
Czemu my na czerwonych nie idziemy?
Nie mam... Mam złoto, masz złoto. Bo mi niepotrzebne, bo ja tu defensywnym jestem.
Uważaj, zielona nas podjeżdża.
Złoto? Złoto?
Złoto!
Złoto, jeść.
Jaki podekscytowany.
Jeść, jeść.
Już zużyłem całe te szkło? Co kupiłem?
Yy, ktoś chce złoto? <laughs> Masz żelazo w skrzynce.
Nie, ja potrzebuję żelaza. Gdzie?
W skrzynce.
Nice, idealnie akurat na szkło zostawiłeś mi. Tak, obudowuję łóżko szkłem, żeby nam nie wybuchli go.
Ok. Idziemy, idziemy na, na Spaceonów.
To se idźcie, nara.
Idę na czerwonych, a nie.
Jak... Dobra, to ja idę ci pomóc, bo tyś...
Wróćcie z jakimś łupem i dajcie mi jakiś prezent.
Tyś umie... Ale jestem debilem, ja się nie umiem...
Nie no, ja se dam radę sam. Ja se dam radę sam obudować łóżko.
O,
Chyba że chcesz mi pomóc w tym.
o dobrze, nie umiem tra- fireballem trafić, to bardzo dobrze.
Ale nawet jak trafi fireballem, to nic nie zrobi.
Siema. Kurde, coś ty odrąbał.
Nie wiem, yy, obronę przed T N T na przykład?
Ales.
Dobrze?
Zielony nas podjeżdża. I mnie zarąbie. Dwóch, dwóch u nas, u nas jest.
Nie.
Dwóch jest u nas.
Dobra, już, już idzie, już,
Dobrze nam idzie.
I miecz.
już idę Space'om.
Jak oni mnie znokowali? Oni mają tego, oni mają jakiegoś no... Noka, noka mają.
E, debil! Ale i tak nic nie zrobi. <laughs>
Ożeż ty! Zdechłem.
Ja się nauczyłem Godbridge'a z tutorialu, patrzcie.
<laughs> Nie!
A ja się nauczyłem draklika na trzy e, e, te C P S-y.
Chyba jednak nie.
Ktoś tu przyszedł i porobił.
Jeśli Aleksander ma... Nie ma niszczenia łóżka!
Nie!
Kurde.
Idziemy spać.
Dobra.
Nie mamy w czym.
Uważajcie, podjeżdżają nas.
Spejsony.
No to kupcie se tego. Czemu tu jest tak wełny, mogę wiedzieć?
No, bo ja kupuję.
<laughs>
Ja... To już wiem, na co idą moje
A ja mam...
Nie! Debil!
podatki.
Debil! No i spadłem.
Ja...
Moje.
Spadłem.
Ej, jest u nas typ, weź mi pomóż, bo zaraz
Jestem pogrążony
Musicie wziąć.
zdechnę.
w tułactwie.
Chodź, królik, królik, chodź
Ej, mam dwa serduszka, mam dwa serduszka, mam dwa serduszka.
Co wy robita?
do mnie, królik, chodź do mnie, idziemy stąd.
Ale na shifcie chodź.
Idziemy mieszkać gdzie indziej.
<laughs>
Czekaj, będę za nami niszczył wełnę.
Gdzie wy jesteście?
Chodź!
Ej, obserwuj nas, to się dowiesz.
Dobra.
Czekaj, niszczę za nami wełnę. Ej, teraz bym zniszczył sobie pod nogami wełnę.
Królik, ja ci zrobię tu mościk, czekaj, czekaj, mościk.
Ty, Janex. <laughs> Nie.
O no. Chodź.
Jeju, co wy robita?
Debilu.
Ej!
E, będzie się spowiadał.
No właśnie.
Nie, czy ty spadłeś? Nie, to był jakiś typ. Ej, idzie do nas.
Nie, no nie.
Ziomek do nas idzie.
O.
No nie, jest tu, znalazł nas.
Trzeba na lubisz.
Ja, ja, ja ten, ja ten, ja ten film nazwę Błaznowanie w Minecraft.
Przez ciebie. Jaki? <laughs> Bez kitu, tak zrób. Dobra, dawajcie. Dawajcie. Jeszcze raz.
Dajesz go. To, to jest piękne.
Ok, go.
O.
A chcę jeszcze raz.
Wyrąbało mnie, nie? Dobra, ko- kolejne podejście.
Dobra, nie obudowuję łóżka, bo mi się nie chce.
Wszyscy. Um, dzisiaj będziemy opowiadać.
Cel wygrania chyba dzisiaj nie osiągniemy.
Um, hello.
Wybaczcie, chłopacy.
Dzisiaj ja się patrzcie na to, jaki good bridge będzie.
Dobrze, nie udawaj męski głos.
Nie, czemu?
No bo i tak nie jesteś po mutacji.
No nie śmiej mnie! Masz mnie nie rozśmieszać, bo nie zrobię.
<laughs> Nie śmiej mnie.
<laughs> Nie śmiej mnie.
Ej, patrzcie na to, patrzcie, jak się umiem budować szybko.
Nie widzę, czekaj.
Pyk, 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 pyk.
O ty! Ja nie umiem tak. Weź mnie naucz.
Ale zazdrości.
Rishan, chodź na środek, chodź tu.
Patrz, ja umiem, patrz, ja umiem. Ja umiem speed.
Rishan, chodź. No.
Ha, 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 i co?
Ja umiem wyklikać siedem C P S-ów.
Ja też umiem wyklikać siedem C P S-ów.
Ja, ja, ja klikam jedenaście lub dwanaście.
<laughs> Ty, chłopco ma makro.
Da.
A makro. Butterfly klika robię.
Makro. Ma- makro on.
A mi nie działa ani butterfly, ani double click, ani better.
Rishan, Rishan, chodź!
Nie.
Rishan, chodź.
W sensie bitter ten.
Ja lubię obudowywać łóżka.
Ale Rishan, bo ja, ja ma- diamenty musisz wziąć ze środka, chodź.
Diamenty.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Nie, no nie zrobiłeś tego, nie dałeś się nabrać na ten najprostszy trik. Nie zrobiłeś tego, Rishan. Nie, nie nauczyłeś się na tym, co ja zrobiłem? Przecież ja...
Drugi dzień potwierdza, że ludzie to debile.
Ludzie, to
Robimy Manhunta?
Ej, dobra, ja nie żyję, więc ja TikToka zejdę.
Ej, to jest promowanie aplikacji na filmie.
No i co z tego? Każdy wie.
I to jeszcze takich słabych aplikacji, naprawdę.
Nie, TikTok.
Cringe.
Przecież poradnik, poradnik tego do tej aplikacji.
Spadłem! <laughs> Ej, ludzie, ja spadłem, nie?
Masz szczęście, że się sklaczowałem.
Ja, ja spadłem, bo, bo poszłem w, w, w lewo?
Miałem cztery emeraldy. Mam.
A to, to jest intruz.
Już ja.
Trzeba go z- zabić.
O co? Ej, ja te emeraldy wyrzucam w otchłań, bo mi niepotrzebne.
Patrz, patrz, co ja robię. O.
Nie no, chłop posrany.
A few moments later.
Czy jeden emerald? <laughs> Nie no, żartuję.
Ej, chodź. <clears throat> Ej.
Dawaj z emeraldem!
Królik, chodź. Chodź do mnie na środek.
Czego? Ja... Nie no, nie!
No chodź, spadłem.
To nie są diaksy. E, gdzie są diaksy?
O ty.
E, gdzie są diaksy?
<laughs>
E, gdzie tu są diaksy na tych mapach?
Dobra, to będzie... Dobra, ja się nie mogę dobudować.
A tu są.
Uuu, co ja zrobiłem?
Jesteś jaguar. O, podjeżdżamy.
Oddawać diaksy, oddawać diaksy. Kto wziął diaksy?
Moje andruciki.
Kto... je-
Ja. <laughs>
Oddawaj diaksy.
Jeszcze łóżko?
Nie. Nie.
A nie, a nie ma łóżka, okej.
Dobra.
Ja robię, ja robię T N T Jumpa.
Ulepszenia. Wchodzimy w ostrość. Ale jesteśmy
Ej, ja
E, bardzo dobrze.
bogaci.
robię, ej, ja robię poczwórnego T N T Jumpa, chcecie zobaczyć?
<laughs> Nie, nie rób
Tak, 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 tak.
Okej,
tego.
Chcę zobaczyć.
okej, tak, tak.
Chcę zobaczyć. <laughs> Ej.
<laughs> Dawaj, go! Go!
O!
Wow!
Wow!
Nie wywaliło mnie w ogóle.
Widziałeś?
Nogami, o.
Nie mam
Ja.
O nie!
Ej, ty to chcesz wrzucić, Rishan? Ej, Rishan, ty to chcesz wrzucić?
Jak to powiedział? Oczywiście.
Ej, ale że nas jeszcze nikt nie zabija, nie?
No, ale dziwne.
No właśnie.
Bez kitu.
No bo jesteśmy pro playerami. To jest haker Z S R.
Ja... Czekajcie, muszę y, kupić ten.
Jeju, jak go zablokowałem.
Suń dupę.
Nie, wcale nie.
<laughs> Zleciał!
No to, to trochę dużo.
Zleciał!
Okej, zostaje mi trzy deski.
Ok, też zleciałem.
Objective! Objective!
Dobra, dawaj go od góry.
Od góry go dawaj.
Easy! A, zrzuciłem typa.
Easy lemon squeezy.
Dobra, lecimy.
Idziemy ich. We're going with we, we are going with the boys for this shit guy.
On chce mnie zrzucić. On chce nas zrzucić.
Czekaj, czekaj, chodź, chodź, chodź.
He is so dokładny. He has zero earnings at Fortnite, my guy.
Patrz do tej dziury.
<laughs> Fortnite Battle Pass.
Dosłownie milimetr był.
I need in my ass.
Ej, pokazać wam okaz debila?
Nie, nie musisz.
Widzicie go codziennie w lustrze?
Nie. Nie. A! Nie! Wow!
O, no i jest,
O, G G.
Wygraliśmy!
wygraliśmy. No to siema. Siema, Janex.
Siema,
Siema, Eniu, dobry murzyn
Wi-
koniec filmu już.
z Afryka.
wita, już, już trzeba się pożegnać z widzami.
Pa! Ale czekaj, na sam koniec dla widzów włączę pioseneczkę.
Nie! Prawa autorskie.
Dobrze było, a...
Do... Nie! Prawa autorskie.
Siema, ej, patrzcie, kto tu jest.
Hehe.
Patrzcie, kto tu jest. O, był.
Ja po prostu kocham. Ja pierdzielę. Dobrze, to była bardzo dobra gra. <clears throat> Zapraszam was do linku w opisie, do Discorda.
My naprawdę profesjonalni.
Bardzo fajne ziomeczki. Ta, no.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia. Jeśli chcecie kolejny taki sam film, jak teraz nagraliśmy, to serio wpiszcie w komentarzach. My jesteśmy do tego zdolni. Serio. Każdy jest zdolny, ale ok. Dobra. Żegnam was oficjalnie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subika. No i ocencie nasz film, czy był gównem, czy czymś.
Poczekajcie, poczekajcie.
Bye, ojajo.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie można.
<laughs> Do widzenia.
Jeszcze nie, nie można.
Czemu?
Nie można, muszę coś zrobić.
Co?
Two thousand years later.
Jesteś sus w tym stroju. Mam nadzieję, że... Co wy tak po mnie stoicie? Ja się krępuję. Ja pierniczę. Dobra, tyle. Tyle. Do widzenia. Dziękuję jeszcze raz. Do widzenia.